Cześć Jacek. Cześć Jacku.
Hej.
Co ty, Franek, oglądasz? Pokaż.
A film z rolą, ze mną w roli głównej.
I jak? Podoba ci się?
Obejrzę do końca, to ci powiem.
Baron!
Słucham.
Dziękuję za zaproszenie.
Ale...
Łysy, dziękuję za zaproszenie. Tomek, Franek, co to za...
Cieszymy się, że jesteś.
O, fajnie. A co to za jumpreza dzisiaj jest?
Piknik Country.
Piknik country. A będzie gitara?
No właśnie nie.
A ty umiesz grać na gitarze?
Umiem, no. No grałem ci, nie?
To co, rozpalamy tego grilla?
Wiesz, co jest najlepsze?
No.
Chcieliśmy po prostu spędzić z tobą trochę czasu.
To bardzo mi miło.
I stwierdziliśmy, że każdy z nas lubi cię.
O, wow.
Bez żadnych...
Wazelina, nie? <laughs> Wazelina.
No właśnie, bez żadnej wazeliny.
Wazelinka.
Bez żadnej. Rozumiesz?
Dzięki. Franek, trudne zadanie przed tobą.
Słuchaj. To znaczy?
Herbaty bym się napił.
A zaraz będzie.
Jest taka możliwość?
Poczekaj. Muszę tylko rozpalić.
Pokaż, pokaż tę kiełbaskę. Zgłodniałem, wiesz? Ślinka mi cieknie.
Proszę, proszę. Jak każdy z nas. Jak każdy z nas, Jacku.
Baron, ty jesteś jedynym człowiekiem, który nie czuje głodu.
Czuję głód.
<laughs> Czujesz głód?
Tak.
To dobrze.
Też tak myślę.
Może wreszcie do tego Wąchocka pojedziemy.
Mam nadzieję.
Myśmy się umówili na taki bardzo szczery wywiad. Tylko wiesz co, ja nie bardzo rozumiem, bo jak gdyby są dwie kobiety. Jedna jest Ewa, to jest ta pani major i z nią masz dzieci.
Pani Major. Tak, dwójka.
A druga to jest Wiesia.
Wiesia.
To jest ta, do której twoje serce pika.
Tak, tak. I to bardzo pika, bo zrobiła dla mnie bardzo dużo.
To wiesz co, zjemy po kiełbasce najpierw. Już widzę łzy w twoich oczach.
Taki twardy jesteś, nie?
Aha.
Zjem po kiełbasce i pogadamy.
Dobra.
Baron, opowiadaj, co się działo w ostatnich dniach tutaj?
W ostatnich dniach nareszcie zacząłem chodzić, to jest po pierwsze. Po drugie, bardzo chciałbym <clears throat> jedną rzecz zrobić. Jak będę miał dostęp do internetu, chcę zobaczyć, bo tam jakaś kobieta zamieszcza swoje zdjęcie i same pozytywne wpisy mi pisze i chciałbym jej odpisać i podziękować po prostu za to, że no same pozytywy.
Mówisz o tym ostatnim filmie?
Tak.
No tak, bo ty na samym końcu poskarżyłeś się na brak kobiety. Ale powiem ci, że niesamowita historia twojego życia jest.
Poskarżyłem.
No, dzięki temu mogliśmy wszyscy cię lepiej poznać.
Mam nadzieję, że nikt nie będzie miał takiego życiorysu jak ja.
Wiesz, co pisali widzowie?
Nikomu nie życzę. Słucham.
Że powinni rodzicom dawać certyfikaty na wychowywanie dzieci, na posiadanie dzieci.
Myślę, że tak.
Bo jednak jest bardzo wielu rodziców, którzy krzywdzą swoje dzieci zwyczajnie.
Ja myślę, że ja swoje skrzywdziłem. Wcale nie byłem dobrym ojcem. Starałem się jak mogłem, ale na początku. A jak podrosły, że tak powiem, znaczy mój starszy syn, jak podrósł, wcale nie byłem dobrym ojcem. I nie jest mi z tym dobrze. Ale nic na to nie poradzę.
Czy masz na myśli przemoc?
Nie, nie przemoc. Znaczy, przemoc. Nie, nie przemoc, tylko po prostu nie byłem dobrym ojcem.
Ja to rozumiem. Z kolei w tym pytaniu nawiązuję do tego, co ci twój ojciec zrobił.
O Jezus Maria, człowieku, co jakbym ci opowiedział, co on mi zrobił, to...
Tomku, a co u ciebie słychać?
No witam, no starych kolegów non stop biorę, grilla robię, żeby chłopaki nie byli głodni.
A co ten nóż w swoich rękach robi? Mam schizę od razu.
No nie, broń Panie Boże. Kiełbaski się kroi, pół na pół.
Teraz wygląda tak.
No rzeczywiście, imponujące. Ale wiesz co?
Gości Franek tam śpiewa.
Brakuje mi jednej rzeczy tutaj. Znaczy wielu rzeczy mi brakuje.
Jakiej?
Wiele razy po to samo. Butelek!
A, nie ma butelek już. Nie ma butelek, nie ma kobiet.
Jesteśmy tylko my.
Ile wam zajęło posprzątania tego pokoju?
Wiesz co? Pół godziny.
Tak?
Pół godziny i sprzątaliśmy wszystko.
Zachęciłeś mnie, żeby swój posprzątać.
Naprawdę. A co, u siebie nie posprzątałeś?
A, nie pytaj, <laughs> nie pytaj.
Aha. No to zobacz, podłoga jest czyściutka, wszystko jest czyściutkie, wszędzie jest posprzątane.
No i Godzilla przede wszystkim.
Jest godzina. Nie ma szluga, ale no.
Ale bez felgi. Czyli kiepsko jest znowu.
No, powiem ci szczerze, no. Ostatnio nie mieliśmy zbyt dobrze. Do wyższego piętro wyżej zapraszam. Grzesiek tam wszystko mu pomógł wysprzątać. I zasprzątał Grzesiek, a nie łysy. Uważaj, żebyś się nie wywalił. Jacek, nie uwierzysz.
Co jest?
Zobacz.
Bo ty nie byłeś tutaj jeszcze.
Nie uwierzysz. Pierwszy raz tu jestem.
Stary.
Wszystko wywalone. Zobacz.
Pan.
No?
Pan całą gębą, nie?
Ekstra.
Czyściutko, nic nie ma.
No? Ekstra. Całe śmieci kurwa wyrzucone. Przepraszam. Całe śmieci wyrzucone.
Baron, a ty opanowałeś już te zachwiania równowagi z błędnikiem sprawa?
Słucham cię? Nie. Mam tak uszkodzony błędnik, że nie potrafię trzymać równowagi. A zejście po schodach jest dla mnie tragedią. Po prostu tak.
Dlatego po ścianie idziesz.
Dlatego idę po ścianie. Czasami nawet na prostej drodze nie mogę iść. I się chwieję. Ludzie może myślą, że jestem pijany czy coś tam, a nie jestem pijany. Tylko ja nie mogę zachować równowagi.
Proszę bardzo, herbatkę dostałem od Franka. A łysy robi kiełbaski. Ty wiesz co?
Macie?
Dzisiaj zjem kiełbaskę z rąk gangstera z Pruszkowa.
O, nie, będzie, a nie, muszę go mieć, bo przykręca kiełbaski.
Schowaj ten nóż, schowaj ten nóż.
Ta jest ładnie zrobiona. Proszę bardzo, Jacku.
O, dziękuję.
Dla ciebie. Tam jest ketchup.
Dzięki. Jasne. Baron, a tam na grillu jedna kaszaneczka, co ona robi?
To kupiła dla mnie mama, ale pomyślałem sobie, że jak masz nas odwiedzić, no to że podzielę się z tobą. Nie? I że, bo ty lubisz kaszankę.
Bardzo lubię kaszankę, ale wiesz co, to bardzo dziękuję, bardzo miło, ale podzielimy się w dosłownym z tego słowa znaczeniu, czyli zjemy ją na pół.
Spoko, nie ma problemu.
Za chwileczkę go upasiesz, nie?
O to chodzi, o to chodzi.
Na razie wygląda bardzo dobrze, nie? Jak szczur w żelaznym sklepie, nie?
Ale wiesz co, Baron, nie mogę powiedzieć, że byliśmy W pokoju?
<laughs>
U Łysego?
Tak. Byli.
Ty, no.
U mnie?
Tak.
Baron mnie zaprosił.
Tak.
Doszedł tam na górę?
No?
No zdziwiony jestem.
Ale ty żeś tam porządek zrobił.
No.
Zresztą tu już widać, <laughs> tutaj widać. Ile ci to zajęło? Bo baron swój sprzątał pół godziny.
Mi 2 godziny, no.
Okej.
Bo tam była naprawdę duża sterta.
To ja u siebie zrobię tak, jak baron zrobił. Mniej czasu <laughs> potrzeba. Baron, a co to za voodoo na drzewie wisi?
To jest maska, która odstrasza obcych i nas pilnuje. Po prostu nas pilnuje. Bardzo fajna maska. Jeżeli ktoś przyjdzie tu zły, to po prostu będzie miał źle. Bardzo.
No wiesz, z swoich ust, Mariusz, to brzmi naprawdę. Ja bym się ciebie wystraszył bardziej niż voodoo.
Dzisiaj, jak byłem z baronem na rejonie, wracaliśmy, to widziałem po raz pierwszy osobę chudszą niż baron.
Nie uwierzę, baron. Był ktoś chudszy od ciebie?
Wiesz co, powiem ci szczerze, tak, widziałem chudszą kobietę niż ja, nawet ze dwa razy.
A to kobieta, czyli to prawdopodobnie anorektyczka.
Tak, wiesz co, ja już myślałem, że jakbym miał kawałek kajzerki, to bym jej dał, żeby coś chociaż zjadła. Chudsza ode mnie. Ja myślałem, że...
Wiesz co, ale ona jest taka chuda nie z braku jedzenia.
Nie wiem.
Tylko to jest choroba po prostu.
No, może choroba, ale jeżeli bym miał przy sobie kajzerkę czy coś, ja bym jej dał, żeby coś zjadła. Ale wiesz, jak mnie na ambicje mi poszło, że ktoś jest chudszy ode mnie?
Kobieta, którą widzieliśmy, ręce miała niewiele grubsze niż to drzewo.
Anoreksja.
Prawdopodobnie.
To chodź, Jacku, pójdziemy do mnie, porozmawiamy sobie. Zapraszam. Tu jest krzesełko dla pana.
O, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Zmrok zapada.
No zmrok zapada już, no.
Odpalę latarki. Wiesz co, tutaj coś mało, co mi gardła nie podcięło.
No.
To pułapka jest jakaś?
Bo tu nie, tu jest linka, to ja tu się mieszczę pod nią, nie?
A, okej. A ja się nie zmieściłem, to jest taka linka.
No.
I po prostu zahaczyłem o to głową.
Bo tu jest moja zasłonka taka wisiła.
Okej. Powiedz mi, czy ty szukasz guza na mieście, bo ty się często bardzo bijesz. Czy to jest tak, że ty idziesz po prostu na akcję jakąś?
Ja się biję wtedy, kiedy muszę, no.
Kiedy się bronisz?
Dokładnie. Ja już jestem stary, nie? Ja mam 53 lata, nie? I młodzież myśli, że może to wykorzystać, nie?
53 lata, nie mów mi, że stary. Nie mów mi, że stary jesteś.
I nie, niestety nie. Mylą się, mylą się. Bo to oni z guzami wychodzą, nie ja.